Cześć kochani, jestem Kinga i witam Was na moim kanale. Jeśli zastanawiacie się, jaka pora jest odpowiednią porą na wysiew kwiatów, to to wideo jest dla Was. W dzisiejszym filmiku chcę Wam przedstawić terminy wysiewu kwiatów z podziałem na ich tolerancję na różne temperatury. A to oznacza, że powiem Wam, kiedy dokładnie wysiewać kwiaty odporne na przymrozki oraz kwiaty ciepłolubne, uwzględniając przy tym różne rejony Polski. A więc zapraszam. Wiecie, że jestem wielką miłośniczką kwiatów. Im więcej kwiatów, tym lepiej i preferuję wysiewać je z nasion. To czasami oznacza, że w ciągu sezonu na swoich rabatach mam kilkadziesiąt różnych odmian. I wysiewam zarówno kwiaty odporne na przymrozki, jak i ciepłolubne. A to oznacza, że muszę to sobie jakoś usystematyzować, ułożyć sobie plan, kiedy podejść do jakich wysiewów, żeby później nie mieć problemu, czy mam miejsce pod lampami albo czy mam miejsce na moim patio, bo tam przeważnie umieszczam moje kwiaty odporne na przymrozki. I właśnie tym tematem się dzisiaj zajmiemy, terminami wysiewów kwiatów jednorocznych. Ale żeby dobrze zaplanować swoje wysiewy, należy sobie odpowiedzieć na jedno podstawowe pytanie. Kiedy dokładnie w moim rejonie występuje ostatni przymrozek wiosenny? Generalnie w Polsce przyjęte jest, że to jest data między początkiem a połową maja. Ale moi drodzy, to może różnić się od tego, w jakim rejonie mieszkacie. Dlatego w tym momencie chcę Wam przedstawić przybliżone daty ostatniego przymrozku ze względu na to, w jakiej strefie mrozoodporności mieszkacie. A więc jeśli mieszkacie w strefie pięć B, to przewidywana data to między pierwszym a dziesiątym czerwca. Strefa sześć A dwudziesty pierwszy trzydziestego maja. Strefa sześć B jedenasty dwudziestego maja. Strefa siedem A pierwszy dziesiątego maja. Strefa siedem B dwudziesty pierwszy trzydziestego kwietnia i strefa osiem A dziesiąty dwudziestego pierwszego kwietnia. I pamiętajcie, że jest to data przybliżona, przewidywana, a więc to nie jest powiedziane, że dokładnie w, tych, w tym zakresie widełek ta data wystąpi. Musicie wziąć pod uwagę fakt, gdzie mieszkacie oraz jaki też macie mikroklimat, bo czasami potrafi on się różnić między sąsiednimi nawet miastami. A więc te daty bierzcie pod uwagę, ale i tak należy dokładnie obserwować temperaturę oraz pogodę w swojej okolicy. A więc kiedy już znamy przybliżoną datę ostatnich wiosennych przymrozków w swojej okolicy, możemy wziąć się za planowanie wysiewu. Ja podzielę te terminy, jak już wspomniałam wcześniej, na kwiaty jednoroczne odporne na przymrozki oraz kwiaty ciepłolubne. A te grupy dodatkowo jeszcze podzielę na terminy wysiewu w domu pod lampami na rozsadę oraz terminy wysiewu bezpośrednio w ogrodzie. A więc pierwszą datą, jaką chcę Wam przedstawić, to będzie data metody wysiewu Winter Sowing. Jeśli znacie tą metodę, to wiecie, że to jest chyba najprostsza, najtańsza i najmniej pochłaniająca energię metoda wysiewu. A więc winter sowing, czyli wysiew zimowy, przeprowadzamy między dwudziestym pierwszym grudnia a początkiem lata. Ja jeszcze w czerwcu, chyba z tego co pamiętam, wysiewałam słoneczniki dodatkowo i cynie, a więc tutaj macie bardzo szeroki zakres czasu. Pamiętajcie, że w tej metodzie już nie ma podziału na strefy mrozoodporności, nie ma podziału na rośliny, a o tym wszystkim opowiadam Wam w filmiku z tego roku. I jeśli chcecie czegoś więcej się dowiedzieć, to oczywiście link wrzucę w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo. Pierwszą grupą kwiatów, które omówię, to są Cool Flowers, czyli kwiaty jednoroczne odporne na przymrozki, inaczej też zwane Hardy Annuals. Do tej grupy zaliczają się między innymi lwie paszcze, maki, zatrwiany, lewkonie, buplerum, dzwonki Irlandii, ośmiał. Ja całą listę umieszczę takich najbardziej popularnych kwiatów pod koniec tego wideo i też przy okazji podzielę je na metody wysiewu, ponieważ tutaj w tej grupie kwiatów trzeba, trzeba, dobrze by było wiedzieć, jaką metodę wysiewu preferują. Czy preferują być siane na rozsadę, czy preferują być siane bezpośrednio w ogrodzie. I taką listę właśnie umieszczę pod koniec tego filmiku. I moi drodzy, jeśli chcemy takie kwiaty wysiać na rozsadę, to powinniśmy to zrobić na dziesięć do dwunastu tygodni przed ostatnią przewidywaną datą wiosennego przymrozku w swojej okolicy. Takie sadzonki sadzimy w terminie od sześciu do ośmiu tygodni przed tą datą przymrozków, w momencie, kiedy nasza sadzonka ma minimum dwie pary liści właściwych. Jeśli chcemy tą grupę kwiatów wysiać bezpośrednio w ogrodzie, to przystępujemy do tego w terminie od sześciu do ośmiu tygodni przed ostatnią przewidywaną datą przymrozku. Drugą grupą kwiatów, którą dzisiaj omówię, to są kwiaty ciepłolubne i do tej grupy zaliczamy między innymi malwę, cynie, kosmosy, słoneczniki, celozje, szarłat, heliotrop. Całą listę też takich najbardziej popularnych kwiatów wrzucę pod koniec tego filmiku. I moi drodzy, Jeśli chcemy takie kwiaty wysiać na rozsadę w domu pod lampy, to robimy to w terminie od czterech do sześciu tygodni przed ostatnią przewidywaną datą, datą przymrozku w naszej okolicy. Taką rozsadę sadzimy na zewnątrz w ogrodzie w momencie, kiedy temperatury nocne nie spadają poniżej dziesięciu stopni. A nasiona te bezpośrednio w ogrodzie wysiewamy najczęściej po ostatnich przymrozkach w naszej okolicy. Wybór metody wysiewu kwiatów należy do Was. Jedynym przypadkiem, kiedy zwróciłabym uwagę na to, czy kwiat woli być wysiany na rozsadę, czy bezpośrednio w ogrodzie, to są oczywiście Cool Flowers. I ta lista właśnie z takim podziałem zaraz się tutaj pokaże. Kochani, każdą grupę kwiatów wysieję w tym sezonie i pokażę Wam krok po kroku właśnie, jak wysiewać Cool Flowers i jak wysiewać ciepłolubne. I mam nadzieję, że dzisiejszy filmik pozwoli Wam bardziej bezstresowo podejść właśnie do planowania swoich wysiewów. Tworzę takie filmiki, żeby znieść ten ciężar z Waszych ramion i żeby ten sezon był dla Was jak najbardziej przyjemny i jak najbardziej wypełniony pięknie kwitnącymi kwiatami. Dziękuję Wam dzisiaj za odwiedzenie tego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Pa!